Kolejny dzień zmagań. Mamy już część łat położonych. Tu ładnie, pięknie. Jutro skończymy to. Jest. Wszystko już jest podszykowane, także jutro kończymy łatowanie. A w czwartek, czyli pojutrze, malujemy. Mamy zamówioną już tą płytę obornicką. Także w przyszłym tygodniu może się uda już coś położyć na dach. Zobaczymy. Najpierw trzeba to skończyć. Pomalujemy w czwartek i sobie schnie. A jeszcze tutaj musimy podmurować szczyty z cegły, ale to po malowaniu już. Także dużo roboty już nie zostało. Niedługo koniec. Pozdrawiam.